Mchu i krzaków, czyli coś, co my, kuce, nazywamy powszednim jedzeniem. Jedyne, co nas zmartwiło, to fakt, że musimy rozstać się z Iskierką. Pia czuła to samo. Zachwyciła się klaczką od pierwszego wejrzenia. Tak samo jak my. Iskierka jest śliczna, nie tępa jak inne kucyki, tupiąc kopytami. O nie, ona tańczy lekko i miękko, jak motyl. Potrafi tańczyć, nie dotykając nogami ziemi, czego ani Błysk, ani ja, ani żaden znany nam kucyk nie umie. Na dodatek Iskierka ma taki sam kolor sierści jak ja, złotopłowy. To dlatego jest księżniczką, moją księżniczką, nie Błyska, ani nikogo innego, tylko moją. Kiedy Iskierka się urodziła w lesie Loista, Stara klacz Maja, która jest najmądrzejsza ze wszystkich, powiedziała, powiedziała, że to umaszczenie księżniczki i że pewnego dnia Iskierka poślubi złotogłowego księcia kucy, kuców, który urodził się w tym samym lesie przed nią i że zostaną królem i królową wszystkich kuców na całym świecie, a ten książę, no właśnie to ja. W każdym razie Pia uważała, że mała Iskierka powinna jechać z nami obaj, z Błyskiem. Zgadzaliśmy się z nią, ale dziadek Pi powiedział, że nie ma mowy. Iskierka zostanie. Musi jeszcze przez jakiś czas być przy swojej mamie. Tłumaczył wnuc- wnuczce, jest za mała na długą podróż przez morze. Pia prosiła, dziadku kochany. Nie, nie, dziadek z uporem kręcił głową. Kochany, najukochańszy dziadku, możesz chyba. No dobrze, zobaczymy, odparł dziadek. Nie wiem, jak do tego w końcu doszło, ale dziadek przestał kręcić głową, a my razem z Iskierką wyruszyliśmy w podróż przez morze. I w ten właśnie piękny, ciepły dzień Staliśmy jedno obok drugiego na pastwisku i z rozkoszą skubaliśmy trawę. W końcu udało się nam od odespać zmęczenie podróżą i czuliśmy się wspaniale na naszej własnej łące.